Nie myśl sobie, że znowu będę mówił o tym samym. Choć jesteśmy w bloku przygotowania warsztatu, to będę starał się w każdym odcinku jednak dotknąć jakiejś innej rzeczy, uzupełniając ten nasz warsztat pracy. Kiedy zastanawiałem się nad kształtem tego projektu, to tak sobie pomyślałem, że pewnie w niektórych kwestiach, w niektórych odcinkach ludzie będą sobie myśleli w ten sposób, że znowu o tym, kolejny odcinek, no weźmy, przejdźmy już do nowych rzeczy. Kiedy doświadczymy takiego zmęczenia może jakimś tematem, jakąś kwestią, to może być dla nas taki wyraźny znak, że powinniśmy jednak się nad tym zastanowić, nad tym popracować, bo może jest w nas taka tendencja, że chcemy coś zrobić, ale takim tanim kosztem i w szybki sposób przeskoczyć do następnej kwestii. Bardzo ciekawe jest to, żeby przeskakiwać z odcinka na odcinek z kolejnymi treściami, kolejnymi wątkami, ale w ten sposób może pojawić się taka rzecz, że nie zbudujemy czegoś w swoim życiu. Natomiast bloki mają nam zagwarantować to, że rzeczywiście nad konkretnym miesiącem, bo tak te bloki są rozstawione, będziemy pracować nad pewnymi kwestiami, a więc zbudujemy w sobie pewną postawę, zbudujemy w sobie jakiś może nawyk, przyzwyczaimy się do czegoś, wejdzie nam to w krew i rzeczywiście zacznie to nas budować. Więc nie spodziewajmy się już od razu natychmiast jakichś konkretnych rezultatów, ale pomyślmy, jak przyłożyć się do tego, by dobrze przygotować swój warsztat pracy. W warsztacie pracy ważne jest też to, jakimi narzędziami się posługujemy, czym one dla nas są. I pierwszym narzędziem, bardzo ważnym narzędziem, o którym chciałem dzisiaj porozmawiać, to jest temat czasu. I jeśli będziesz chciał w tym odcinku odnaleźć taką motywację, o której godzinie masz to robić i jak długo masz to robić, to tego nie znajdziesz. Czytałem kiedyś książkę. Jeśli ktoś jest zainteresowany, oczywiście polecam. Jeśli nie interesuje Was to, to się nie dziwię. Otóż codzienne rytuały, jak pracują wielkie umysły. Każda postać jest rozpisana na kilku stronach. Scharakteryzowany dzień, sposób pracy, w jakie pory wypełniały różne obowiązki i zadania, w jaki sposób osoba pracowała, odpoczywała, zajmowała się różnymi sprawami. I w większości przeczytanych przeze mnie postaci stwierdziłem, że te ich nawyki, zwyczaje są zupełnie nierealne dla mnie do wprowadzenia, co przekonało mnie o tym, że zrobienie odcinka pod tytułem Pracuj nad sobą rano i przez godzinę to jest kompletnie absurdem. Zupełnie się to nie sprawdzi. Dlaczego? Narzędzie ma być do mojej dyspozycji, a więc to ja mam się nauczyć, kiedy i jak mam pracować w tej kwestii właśnie budowania siebie, swojej codzienności. Warto na początek zobaczyć, co steruje moim czasem. Czy to ja steruję czasem, wyznaczając odpowiednie pory na poszczególne zadania, czy bardziej obowiązki i zadania, które są do zrealizowania w ciągu dnia, Decydują o tym, ile czasu na co poświęcam. Jedna i druga rzecz wymaga zupełnie innego nastawienia i zupełnie innej pracy. Kiedy to ty decydujesz o tym, kiedy, co robisz w swoim życiu, to będzie ci dużo łatwiej wyznaczyć też taki odpowiedni czas na to, żeby budować siebie i budować swoją codzienność. I poświęcić ten czas tylko i wyłącznie na tą kwestię. Nie poszli za moimi radami, zlekceważyli moje napomnienie. Spożyją owoce swojej drogi, nasycą się swymi radami. Jesteśmy dla siebie punktem odniesienia. Wiedza, którą posiadamy na swój temat, jest dla nas pewną drogą, jest pewną dla nas radą. I możemy nieraz lekceważyć to, co nam mówią. Inni podpowiadają, inni sugerują i stwierdzić, że to, co ja wymyślę, to, co jest moim pomysłem, to jest najlepsze. Zadam to pytanie. Ile czasu jesteś w stanie poświęcić na zbudowanie siebie, zbudowanie swojej codzienności? Ile czasu poświęcisz na to zadanie, na tą konkretną pracę codzienną? To najistotniejsze jest to, żeby to był dobrze wykorzystany czas. Podam Ci takie dwa konkretne przykłady, które pokażą Ci, jak czas poświęcony na jakieś zadanie może się jak guma rozciągnąć i może Ci się wydawać, że jakieś konkretne zadanie wykonujesz już zdecydowanie za długo i jak w przypadku drugiej sytuacji może Ci się wydać, że ja tak szybko zrealizowałem to zadanie. Czas z gumy to jest czas, który pełen jest rozproszenia. Siadamy sobie wygodnie do biurka, bo może tam jest Twój warsztat pracy i nagle otwierasz zeszyt, postanawiasz sobie, że coś napiszesz, nad czym się zastanowisz. Otwierasz zeszyt i nagle sobie myślisz, a może zrobię sobie jeszcze herbatę. Więc idziesz do kuchni, stawiasz wodę, zaparzasz herbatę, przynosisz ją, stwierdzasz, że jeszcze musisz jakąś tam rzecz włączyć i już tylko to zrobisz i już przechodzisz do konkretnego zadania. I znowu idziesz do jakiegoś jednego zajęcia, później się okazuje, że z tego jednego do drugiego, do trzeciego, do czwartego i wracasz do biurka i nagle okazuje się, że czas, który chciałeś poświęcić na jakąś refleksję, jakieś rozważanie, już trwa od godziny, a ty jeszcze się tym nie zająłeś. Mnóstwo jest rzeczy, które nas rozpraszają. To może być kwestia, nie wiem, radia, które sobie włączysz, które cię w jakiś sposób wystrzeli z twojej orbity myślenia i zaczniesz myśleć zupełnie o czymś innym. To mogą być jakieś powiadomienia, które przychodzą na telefon, które cię prowokują do tego, że no, tylko chwilę sprawdzę i nagle ten czas się wydłuża. To może być właśnie kwestia jakiejś tam szybkiej kawy, herbaty, którą sobie zrobisz, bo będzie miło sobie posiedzieć właśnie przy tym. To jest mnóstwo rzeczy, które mogą wpłynąć na to, że nagle ten czas rzeczywiście stanie się czasem takiej z gumy. I to, co mogłeś zrobić w krótkim czasie, poświęcić na to, nie wiem, 10-15 minut, nagle okazuje się, że robisz przez godzinę, bo w międzyczasie realizowałeś mnóstwo różnych zajęć. Podoba mi się to takie określenie właśnie głębokiej pracy, a więc chociażby polegać może to na tym, że zanim rozpoczniemy ten czas konkretnego jakiegoś działania, jakiejś pracy, to mam już wszystko przygotowane. To znaczy, nie wiem, na przykład wyłączam telewizor, wyłączam powiadomienia, robię sobie już wcześniej herbatę czy kawę, wszystko to jest wokół mnie i przechodzę do konkretnego zajęcia. I może się okazać wielokrotnie tak, że będziesz zdziwiony tym, jak szybko udało Ci się wykonać jakieś zadanie, bo właśnie byłeś skupiony tylko i wyłącznie na tym konkretnym zadaniu, które miałeś do realizacji. Zatem warto w tym warsztacie pracy nie tyle poświęcać dużo czasu na jakieś działanie, tylko mądrze wykorzystać czas, który masz. Ogromne znaczenie ma też to, co robimy podczas tego czasu. Wtedy albo nam się dłuży, albo wydaje nam się, że ten czas tak szybko biegł, że tylko chwilę poświęciliśmy na jakieś zadanie, a chcielibyśmy dłużej. Dobrze by było mieć ten efekt właśnie drugi, że chcemy więcej, że czujemy pewien niedosyt, że zadanie, które się zaangażowaliśmy, wciąga nas na tyle, że chcielibyśmy jeszcze więcej czasu poświęcić. Ale warto zostawić ten niedosyt, a więc nawet gdy czujemy, że mogę na to zadanie poświęcić jeszcze trochę czasu, to jednak mimo wszystko zatrzymaj się. Jeśli chcesz coś zbudować w swoim życiu, to zastanów się, czy samo przygotowanie, chociażby warsztatu pracy, czy samo później przygotowywanie różnych tematów, różnych wątków, zastanowienie się nad różnymi kwestiami sprawia Ci przyjemność czy trudność. Bo temat, którym się zajmujesz, może być dla Ciebie trudny, ale sama metoda pracy powinna być dla Ciebie przyjemna. Stąd warto zastanowić się też, jak ten czas realizować, to znaczy jak mądrze go wykorzystać. I znowu nie ma jednej metody, która będzie pasowała do nas wszystkich. Znowu musimy konkretnie się zastanowić nad tym, jaką metodę sobie wypracowałem, albo jaka metoda gotowa, wynaleziona przez kogoś innego, sprawdza się w odniesieniu do mojej osoby i jest super fajna. Ja ostatnio uzmysłowiłem sobie, że posługuję się taką metodą wkład i refleksja. Na czym polega wkład? To jest całe zaangażowanie, które polega na zdobywaniu pewnych informacji, by na przykład poszerzyć swój światopogląd, czy rozwinąć swój jakiś warsztat pracy, czy rozwinąć jakąś świadomość wokół jakiegoś konkretnego tematu. Czyli takie, można powiedzieć, otwieranie różnych drzwi prowadzących do bardzo różnych tematów, które mnie ciekawią, które mnie interesują. Oczywiście może to polegać na tym, że wkład realizuję przez oglądanie filmów, czytanie książek, uczestniczenie w jakichś wykładach, szkoleniach, słuchanie jakichś rozmów, spotkania z innymi osobami, słuchanie podcastów, a więc te wszystkie wydarzenia, sytuacje, które dostarczają nam jakąś wiedzę, które dają nam jakiś wkład, a więc które nam coś oferują. Oczywiście Całą wiedzę, którą wykorzystujemy w swoim życiu, nie zawsze zdobywamy przez właśnie takie źródła. Niekiedy po prostu musimy eksperymentować. I wkład może polegać też na tym, że zaryzykujesz, że podejmiesz jakieś działanie, które wynikać będzie z twojej intuicji, z twojego przekonania, czy po prostu, bo w to wierzysz. To jest cały zakres, który wkładamy jakby do siebie. Wkładamy w swoje serce, wkładamy w swój umysł, wkładamy w swoje życie. To jest to, w co możemy inwestować, poświęcać na to mnóstwo czasu, ale to nie jest wystarczające. To jest zaledwie jedna część. Natomiast druga część, czyli refleksja, polega na tym, że to wszystko, co było właśnie w zakresie wkładu, uruchamiamy taką postawę, która wyłącza wszystkie zewnętrzne bodźce i skupia nas na jakiejś konkretnej jednej kwestii. Można powiedzieć, że ograniczamy wszystko do minimum tak, żeby rzeczywiście pojawiła się w tej naszej refleksji ta zasadnicza myśl, na której powinniśmy się skoncentrować. Może to właśnie być takim spojrzeniem w głąb siebie. Stąd możemy wykorzystać do refleksji czy modlitwę, czy medytację, czy prowadzenie dziennika, czy jakakolwiek forma czasu spędzania z samym sobą, a więc takiego czasu, który rzeczywiście poświęcimy tylko i wyłącznie dla siebie. Ten czas refleksji można by było określić przetwarzaniem informacji. Tak jak we wkładzie istotne było zdobycie informacji, tak w refleksji istotne jest przetwarzanie informacji. Może pojawić się taki wątek, że znajdziemy nić, która będzie łączyła poszczególne elementy, które są dla nas ważne, istotne, którymi się interesujemy i zrozumiemy to połączenie istniejące pomiędzy tymi elementami. Warto mieć świadomość istnienia różnych metod. Czy to będzie metoda wkład i refleksja, czy to będą inne rzeczy, nieistotne. Istotne jest to, żeby to była Twoja metoda, która sprawia Ci przyjemność, którą chcesz się posługiwać w swoim życiu i która rzeczywiście daje Ci takie przekonanie, że przeżyłeś, spędziłeś mądrze czas. Istotą tego odcinka jest to, żebyśmy zastanowili się, jak mądrze wykorzystać czas do budowania siebie, budowania swojej codzienności. Jeśli chcę poświęcać codziennie chwilę czasu na to, żeby zastanawiać się nad tym tematem, budować ten temat w swoim życiu, to warto mieć mądry sposób na to, jak go przeżyć. Zatem kolejny tydzień niech będzie takim czasem ćwiczenia, szukania, jak mądrze wykorzystać czas, którym chcesz dysponować, budując siebie, budując swoją codzienność.